W tym miejscu powołanie zakonne błogosławionej Franciszki Siedliskiej nabrało konkretnego wyrazu. Tutaj, na placu teatralnym, gdzie jesteśmy, znajdował się dom i kościół panien kanoniczek. Dzisiaj mamy odbudowany kościół brata Alberta i świętego Andrzeja, Kościół Środowisk Twórczych. Wtedy mieściły się tutaj Stowarzyszenie Panien Kanoniczek i błogosławiona Franciszka odbyła miesięczne rekolekcje zakończone prywatnymi ślubami zakonnymi, które składała publicznie wobec wspólnoty panien kanoniczek w kaplicy podczas mszy świętej.
W siódmym dniu nowenny módlmy się za powołanych, by cieszyli się łaską wybrania. Jeśli ktoś chce dołączyć swoje intencje, prosimy, piszcie na nasz adres mailowy.